Cześć, w piątek. Ja się nagrywam trochę szybciej, jestem dzisiaj w sukience. Wyglądam trochę może bardziej odświętnie niżeli zawsze, a to ze względu na to, że to jest pierwszy <laughs> dzień świętowania moich urodzin. Jest dzisiaj sobota, poranek, jestem już po treningu porannym, zrobiłam go o 6 rano i jestem na 2 dni przed moimi urodzinami. Mam wrażenie, że w ogóle w tym roku to jest pełne szaleństwo, bo urodziny będę świętować 3 razy. Dziś po raz pierwszy tutaj razem z Tobą na kanale i będę go świętować dosłownie przez 2-3 godziny, może tak maksymalnie, bo też w międzyczasie wplatam w to w pracę. Będę dzisiaj, do czego Cię zachęcam do obejrzenia właśnie drugiej części tego filmu, będę dzisiaj tworzyć wpis w moim journalu kreatywnym. Stwierdziłam, że chciałabym zrobić taki wpis urodzinowy dla siebie. Na ten moment nie wiem, jak on będzie wyglądał, także będzie pełna improwizacja, coś w stylu junk journal. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Drugi dzień świętowania to właściwie w sumie moje <laughs> urodziny 22 lipca. Podejrzewam, że po pracy pójdę z mężem na jakiś dobry obiad i fajnie spędzimy właśnie ten czas. A trzeci dzień świętowania to jest przyszła sobota, czyli od teraz za tydzień, chociaż mnie, jeżeli oglądasz mnie po publikacji zaraz tego filmu, czyli w piątek, to jutro mam tą imprezkę urodzinową. Imprezkę w cudzysłowie, bo po prostu spotykamy się na kolację i na kręgle z moimi najbliższymi, czyli moją rodzinką, siostrą, rodzicami, teściem i rodzeństwem mojego męża oraz naszymi najlepszymi znajomymi z dziećmi. Także będzie naprawdę fajnie, już to czuję, już w to wierzę i nie mogę się doczekać tych spotkań, bo dawno w takim całym pełnym gronie się nie widzieliśmy, a bardzo się cieszę, bo wszyscy mi potwierdzili obecność, więc super. <laughs> Ale zanim to wszystko, ja jestem osobą, która lubi też sama ze sobą spędzać ten czas, chociaż mam wrażenie, że ostatnio w ogóle to jest jakiś naprawdę <laughs> wysoki poziom tej radości z przebywania samą ze sobą, czy tutaj właśnie przy biurku, jak teraz będę robić ten mój journal, ale też włączyłam już od miesiąca regularne treningi, 6 razy w tygodniu. Idę w las i bardzo mnie to cieszy, bardzo lubię ten stan i jest to godzina dziennie. Naprawdę daje mi to tyle energii, tyle radości i dzisiaj właśnie jestem po treningu, bo robiłam go o 6 nad ranem i w lesie spotkałam dzisiaj po raz kolejny sarnę. To jest mój trzeci raz z sarną.
I to było naprawdę piękne doświadczenie, bo była tak blisko mnie i na chwilę się zatrzymała, popatrzała na mnie. Kocham naturę, kocham zwierzęta i po prostu no, cieszyłam się potem przez kolejną resztę treningu jak głupi do sera, jak mawiają. No ale tak już mam. Dobra, więc ciesząc się dalej, idziemy w journal, wyjmuję notes, wyjmuję przyda się, jakie mam tutaj i zrobię swój wpis urodzinowy i na pewno, jednego jestem pewna, muszę wyjąć wszystko, co różowe, wszystko, co słodkie, może trochę błękitu i turkusu. Pójdę chyba w te klimaty bardzo, bardzo w moich kolorach. Dobra, to ja Ci życzę przyjemnego oglądania tego procesu tworzenia i mam nadzieję, że może zachęcę Cię do tego, żeby właśnie w ten sposób również i Twoje urodziny świętować. No to czas na tworzenie, działamy! Przejdźmy do drugiej części tego filmu, ale zanim to chciałabym się przedstawić. Nazywam się Marta Zaborowska. I przepraszam, że nie zrobiłam tego na samym początku filmu. Powinnam, zapisuję sobie to na przyszłość, ale cały czas mam wrażenie, że moje filmy oglądają osoby, które mnie znają. Czy tutaj z kanału, czy z innych social mediów. Natomiast to jest mój błąd, bo jest coraz więcej osób, które wpadają tu po raz pierwszy i w ogóle nie wiedzą, o co chodzi, kim jestem, co ja tutaj w ogóle robię. Dlatego bardzo się cieszę, że jesteś, że mnie tutaj oglądasz. Czy jesteś tutaj po raz pierwszy, czy po raz drugi, czy po raz enty, naprawdę witam Cię z całego serca. I dziś w trakcie tworzenia tego wpisu mojego urodzinowego postanowiłam powiedzieć kilka słów na temat journalingu. No bo znowuż, to jest takie słowo klucz, słowo, które nie dla wszystkich jest jasne i zrozumiałe. No i to się zgadza, bo ja bardzo często używam słowa journaling, bo tak do niego przywykłam i ciężko mi odnaleźć polski odpowiednik tego słowa, bo ciężko jednym słowem opisać to, co robię i czym się zajmuję. Jednak skupmy się na tym, czym właściwie jest ten journaling i co to takiego jest. Journaling to praktyka pisemnego zapisywania swoich myśli, uczuć, przeżyć i refleksji. I nie ma jednej ściśle określonej formy journalingu. Może to być zarówno prosty opis dnia, który napiszemy na kartce papieru lub w notesie. Może być to zwykły notes, który po prostu przeznaczymy do tego celu. Ale journalingiem jest też głęboka analiza emocji i zdarzeń. I jeżeli chodzi o formę journalingu, to właśnie może być to po prostu forma pisemna, ale może też to być forma bardziej kreatywna, taka jaką robię to ja właśnie teraz widzisz na ekranie. Ja używam wszystkiego, co znajdę obok siebie. I nie tylko, bo oprócz w moim journalu w sumie głównie lądują moje myśli, emocje i opisuję to, co się wydarzyło w danym dniu czy na danym wyjeździe.
Ale do tego wszystkiego dokładam swojego rodzaju kolaże, które tworzę z różnych papierowych i nie tylko produktów. Papiery mam resztki papierów, które pozostają mi po tworzeniu kartek, bo ja też zajmuję się tworzeniem ręcznie robionych kartek, ale takie papiery znajdziesz również w moim sklepie online, bo sprzedaję je właśnie między innymi po to, żeby robić wpisy w journalu. Jeżeli nie masz papieru, to możesz znaleźć wycinki gazety i zrobić wycinki z gazet. Wyciąć zdjęcie, wyciąć napis i już robi się kreatywnie i fajnie. Przydadzą Ci się też naklejki, dodatki pasmanteryjne, a nawet wszystkie tak zwane pamiątki. Ja, słuchajcie, podczas moich wypadów, wyjazdów, tych większych i tych mniejszych, a nawet takich dookoła tutaj w pracy, czy jak idę na spacer i znajdę jakąś fajną rzecz, fajną ulotkę, fajną mapę, fajną etykietę albo bilet, kartę wstępu do jakiegoś miejsca, to ja wszystko to sobie skrupulatnie zachowuję i potem wklejam w moje wpisy, w moje strony w journalu. To bardzo świetna forma, bo powracając do tego pamiętnika, wracam nie tylko do swoich słów, ale też do rzeczy, które zbierałam i to wywołuje niesamowite emocje. Tych emocji ciężko mi opisać słowami, bo to naprawdę trzeba usiąść, zrobić, spróbować. I naprawdę myślę, że się przekonasz do tego, że journaling to dziennik emocji, dziennik podróży. Jest to miejsce, gdzie możesz zredukować swój stres i lęk w pędzącym świecie. Nie mamy chwili na zatrzymanie. Wszystko pędzi, bardzo szybko pędzi. Czy Instagram, czy TikTok. Scrollujemy, przewijamy te filmy i naprawdę jest tego sporo i to wszystko jest krótkie i szybkie. Tutaj zatrzymujesz się na moment. Zwiększasz swoją świadomość emocjonalną, redukujesz stres i lęk, jak to przed chwilą powiedziałam, ale też journaling poprawia samopoczucie i rozwija Ciebie. Lepiej możesz sobie poradzić z trudnościami, albo też dzielić się swoimi radościami, po które potem z chęcią będziesz wracać. Pamiętnik dla Ciebie, dla Twojej rodziny, dla Twoich bliskich. Na pewno niesamowita, niespotykana i jedyna w swoim rodzaju rzecz. Serdecznie Cię zapraszam. Jeżeli po tych słowach masz ochotę spróbować, ale nie wiesz, od czego zacząć, to zapraszam Cię do moich warsztatów. Ja co miesiąc, raz w miesiącu prowadzę warsztaty w formie spotkania na żywo, podczas których pokazuję i tworzę wpisy oraz uczę przede wszystkim, jak je zrobić i dlaczego nie warto się bać.
Te warsztaty dostaniesz w wersji online, tak jak wspominałam, i możesz je zakupić również z zestawem materiałów, który przygotuję osobiście, a w zestawie materiałów znajdziesz te wszystkie elementy, o których wcześniej wspomniałam. Zapraszam Cię serdecznie, jeżeli masz dodatkowe pytanie, to tutaj w komentarzach jest odpowiednie ku temu miejsce. Do zobaczenia w przyszłych filmach, subskrybuj kanał i do usłyszenia. Pa, pa!